Pan Samochodzik. Janosik. Rozdział 11. Miałem nadzieję, że Janosik, jeśli obserwował miejsce spotkań z Justyną, to teraz już tego nie robi. Zerwałem się z leża w trawie i pobiegłem do ścieżki. Najpierw w ciemnościach wdrapywałem się na wzniesienie terenu. Sierp księżyca co jakiś czas znikał za ciemnymi chmurami. Wiał silny wiatr, ale to mnie cieszyło, bo chłodził spocone czoło. Wspinaczka w mroku nie należała do najłatwiejszych i mogłem ostrożnie szukać punktów oparcia na stromym podejściu lub po prostu wbiec. Wybrałem to drugie. Biegłem przez łąki, potykając się o niewidoczne w nocy kamienie, zaplątując się w długie łodygi traw. Gnałem, ile tylko miałem sił w nogach. Na prawo od siebie widziałem światełko latarki Justyny. Szła jakąś dróżką wzdłuż jeziora i właśnie zniknęła w niewielkim zagajniku. Przyspieszyłem, bo przede mną było jeszcze pokonanie szerokiego i głębokiego jaru, a przecież musiałem przejść okrężną trasę do zamku. Udało mi się dotrzeć w pobliże placu poniżej zamku na kwadrans przed Justyną. Leżałem w krzakach i czekałem na to, co się wydarzy. Justyna wyszła z lasu po mojej prawej stronie. Kiedy znalazła się pod latarnią świecącą słabym, żółtawym światłem, zgasiła latarkę. Włożyła ręce do kieszeni sportowej bluzy z kapturem i niespokojnie rozglądała się na wszystkie strony. Byłem 10 metrów od niej i dokładnie widziałem, jak była zdenerwowana. O umówionej porze pojawił się Janosik. Jak zwykle miał na głowie kominiarkę. Dobry wieczór. Przywitał się z Justyną. Witam, czemu zmienił pan miejsce naszych spotkań? Zapytała moja lokatorka. Zaszły pewne nowe okoliczności. Jakie? Ma pani jeszcze te pieniądze, jakie pani dałem? Wpłaciłam na konto. Bałam się, że zechce pan mi je ukraść. Janosik roześmiał się. Kiedy pani mi je odda? Nagle przestał się śmiać, a jego głos nabrał groźnej barwy. Dotrzymałam warunków umowy, a co gorsza, Daniec mnie podejrzewa. Tak? Ciekawe, skąd wiedział o włamaniu? Kto sprowadził tam policję i czemu nie mam obrazu? Nie wiem, jak się dowiedział, przysięgam. Justyna prawie płakała. To pewnie on dogadał się z policją. Jest muzealnikiem, ale czasami zachowuje się bardzo dziwnie. Bez trudu mnie rozbroił. Pani ma broń? Starą strzelbę, którą trzymaliśmy we dworze dla samoobrony, żeby odstraszyć ewentualnych intruzów. Nigdy z niej nie strzelałam. Czemu w pakunku nie było obrazu?
Musiałem zacisnąć zęby na rękawie bluzy, żeby nie parsknąć śmiechem słysząc wyrzut, rozczarowanie i wściekłość w słowach Janosika. Wreszcie mogłem nacieszyć się efektem mojego małego fortelu. W pakunek, który wyglądał jak obraz, włożyłem kilka malowideł na Brystolu autorstwa Witka i Mikiego, których nie zabrali z biblioteczki. Może o nich zapomnieli, bo stały za zasłoną okna balkonowego. Obraz ukryłem w swoim pokoju. Co? Zdumienie Justyny było ogromne. Przecież osobiście spuściłam powietrze z jego kół. Wiedziałam, że po pana wizycie zechce wywieźć malowidło i sama podsunęłam mu pomysł, żeby na razie zostawił je w mojej pracowni. Pani widziała ten obraz? Tak, był cudaczny. Co na nim było namalowane? Zamek w Czorsztynie i kilka osób idących ścieżką po śniegu. Co to byli za ludzie? To były tylko cienie, nic konkretnego. Góral, jakaś królowa, anioł, kat z ofiarą, jakaś dziewczyna z chłopakiem bez głowy. Z tyłu był napis, po hebrajsku. Po hebrajsku? Janosik zdziwił się. Tak, Daniec natychmiast go przeczytał. Było tam coś o weselu po śmierci łotra i że ktoś przyjdzie po swoje skarby. Daniec zna hebrajski? Tak, nie miał problemów z odczytaniem. Czy Daniec zrozumiał coś z tych wskazówek? Jakich wskazówek? To nieistotne. Może ten Daniec nie jest dziwakiem, ale jest przewidujący. Może teraz ukrywa się gdzieś w krzakach i rozbawiony słucha naszej rozmowy? Może jest policjantem? Zaniepokoiły mnie te słowa Janosika. Może zauważył, jak się tu skradałem? Ten człowiek dość mi napsuł krwi, ale wcześniej muszę się z panią rozliczyć. Justyna słysząc to cofnęła się o krok. Proszę grzecznie pójść ze mną. Janosik błyskawicznie wyszarpnął pistolet zza pazuchy i wymierzył go w dziewczynę. Justyna na oślep rzuciła się w krzaki, ale wtedy wybiegła z nich druga zamaskowana postać. Niższa i szczuplejsza od Janosika. Zapewne była to Andrea. Chwyciła Justynę w pół i szybko rzuciła ją na ziemię. Usiadła jej na plecach i wykręciła ręce. Potem poderwała ją i postawiła na nogi. Proszę nam nie sprawiać kłopotów, powiedział Janosik. A jeśli Daniec jest gdzieś tu i zaraz wezwie policję? Justyna blefowała. Nie przeczę, że ten człowiek bywa skutecznie natrętny, ale nie wiem, czy to wynik jego niewiarygodnego szczęścia, czy ślepego losu. Może nie jest taki głupi? Wybaczy pani, ale nie obchodzi mnie to. Ważne, że jestem od niego lepszy.
Poprowadzili Justynę w stronę zamku. Nie rozumiałem, co zamierzają zrobić. Przecież w ruinach, nawet nocą, był strażnik. Chyba Janosik nie chciał niczym kostka na pierski zabarykadować się w ruinach. Ostrożnie przesuwałem się w prawo, by mieć lepszy widok na podejście do zamku. Janosik poprowadził Justynę za resztki bramy podzamcza i skręcił w prawo, jakby chciał przejść na teren ogrodzony płotem postawionym przez ekipy budowlane. Nie mogłem tak od razu biec za nimi, bo przecież to mogła być pułapka. Wciąż przemykałem za drzewami, okrążając asfaltowy plac. W pewnym momencie musiałem przeskoczyć przez niewielką przecinkę. Odczekałem minutę i dwoma susami pokonałem te kilka metrów. Do bramy dotarłem kilka minut po Janosiku. Ostrożnie zajrzałem za mur. Zobaczyłem uchyloną furtkę. Była zamykana na prosty zamek, który Janosik pewnie bez trudu otworzył. Kryjąc się w cieniu i zerkając w kierunku zamku, czy nie ma tam wartownika, podszedłem do drzwiczek. Cicho skrzypnęły, kiedy nimi poruszyłem. Zamarłem na chwilę czekając, czy nie usłyszę czegoś niepokojącego. Wokół panowała cisza. Dwie latarnie oświetlały sterty desek i cegieł oraz barak kierownictwa budowy. Lecz gdzie byli Justyna, Andrea i Janosik? Tym razem szczęście mi sprzyjało i kiedy patrzyłem na zbocze poniżej zamku, w miejsce, gdzie Wywiórski Gorstkin na obrazie znanym wszystkim namalował te dwie postaci, ujrzałem sylwetkę Janosika. Wyraźnie oświetlał go księżyc. Stał tak chwilę, a potem zniknął mi z oczu. Zacząłem się tam skradać, starając się zachować maksymalną czujność. Kiedy ominąłem piramidy materiałów budowlanych i wyjrzałem w kierunku ściany zamku, zobaczyłem na skale słaby odblask światła z latarki. Rozglądałem się, poszukując wzrokiem, czy nie ma tu gdzieś zaczajonych zamaskowanych postaci. Musiałem wspiąć się kilkanaście metrów wąską, naskalną ścieżką. Wahałem się, co robić i wtedy usłyszałem odległy odgłos uderzenia i zduszony krzyk Justyny. Ruszyłem pod górę. Szedłem opierając się jedną ręką o wystające skały. Na końcu znajdowały się potężne drzwi obite blachą. Były zamykane na kłódkę, która była wyłamana i leżała na ziemi. Ze środka dochodził mnie tylko niewyraźny jęk Justyny. Wszedłem do środka gotów w każdej chwili do odparcia ataku. Minąłem duże, zbite z desek szafy, w których pewnie stały narzędzia. Znajdowałem się w korytarzu wykutym w skale. Miał najwyżej 170 cm wysokości i 2 metry szerokości. Przede mną było jeszcze około 6 metrów i dalej widziałem zakręt w prawo. Ostrożnie wyjrzałem za załom i zobaczyłem związaną i zakneblowaną Justynę.
Janosik pozostawił ją na środku dna studni, kolejne 4 metry ode mnie. Nigdzie nie widziałem przestępców i dopiero wtedy pojąłem, co się stało. Obejrzałem się, ale zobaczyłem tylko, jak zamykają się metalowe drzwi. Otwarte szafy pokazywały, gdzie ukrył się Janosik. Usłyszałem jeszcze, jak zakładano nową kłódkę. Koniec, byłem w pułapce. Podbiegłem do wyjścia i zastukałem w blachę. Niech pan się nie męczy. Janosik stał pewnie po drugiej stronie wrót, ale ledwo go słyszałem. W nocy i tak tu nikt nie zagląda. Jutro jest sobota, też pewnie nikt nie przyjdzie z samego rana. Będziecie uwolnieni około 10:00, jak zjawią się pierwsi turyści. Miłej nocy i owocnych rozmów. Potrzebuję spokoju, żeby wykonać swoje zadanie. Powodzenia. Rzuciłem i pomaszerowałem do Justyny. Ta zaczęła się szarpać i płakać. Odwiązałem szmatę, jaką jej zawiązali na twarzy. Scyzorykiem rozciąłem sznurek, którym skrępowano jej ręce i nogi. Podniosłem latarkę leżącą na dnie wykutej w skale studni, w jakiej się znajdowaliśmy, poświeciłem do góry. Wyjście przykrywał drewniany dekiel, znajdujący się 5 metrów nad nami. Skąd wiedziałeś, że tu jestem? Wyszlochała Justyna. Śledziłem ciebie i Janosika. Wszystko słyszałeś? Tak. Justyna płakała, kryjąc twarz w dłoniach. Co ja najlepszego zrobiłam? Wściekła zanosiła się płaczem. O tym wiemy tylko ty i ja. Obiecuję ci, że tak już pozostanie. Co ty mówisz? Justyna podniosła wzrok na mnie. Uklęknąłem przy niej, wyjąłem chusteczkę i drugi raz w ciągu tego dnia wytarłem jej łzy. Nie chcę, żebyś odpowiadała za to głupstwo. Jak to, głupstwo? A tak, uśmiechnąłem się i usiadłem po przeciwnej stronie studni. Co oni ci zrobili? Postraszyli mnie i chcieli zdobyć wzór podpisu. Chcą ukraść moją książeczkę czekową, sfałszować czek i odebrać pieniądze. Bank otwierają o 8:00, więc zdążą odebrać pieniądze, nim zostaniemy uwolnieni. Dałaś im ten wzór? Napisałam, tylko nie taki jak trzeba. Mam nadzieję, że w banku ich zatrzymają lub przynajmniej porządnie skontrolują. Zrobi się afera i przyjedzie policja. Gdzie trzymasz książeczkę czekową? W pokoju. Mogą coś zrobić Marcysi, zaniepokoiłem się. Ona dziś pojechała z chłopakami na dyskotekę do Nowego Targu i pewnie wrócą nad ranem.
To dobrze, odetchnąłem z ulgą. Masz telefon? Mam, ale tu, w środku skały i tak nie będzie zasięgu. Tam, przy drzwiach też nie, bo wejście po bokach jest osłonięte skałami. Gdzie my jesteśmy? Justyna spojrzała ku górze. Co to za dziwaczna studnia bez wody? To studnia na odpadki kuchenne. Pewnie w ostateczności miała też służyć do wyjścia z zamku gońca spieszącego po pomoc w razie oblężenia. Jak się stąd wydostaniemy? Rano, kiedy na zamku zjawią się turyści, zaczniemy krzyczeć. Będzie niezła awantura. Jak wytłumaczymy, że tu jesteśmy? Nie chcesz tego? Nie. Mam dość samej siebie, że dałam się skusić na te pieniądze. Jak do tego doszło? Dostałam list z telefonem komórkowym. Miał zablokowane wszystkie połączenia oprócz tego z jednym numerem do Janosika. Przyznasz, że oferta była kusząca. A co chciałaś zrobić z tymi pieniędzmi? Kupić od ciebie ten dwór. Uwolnić nas od obcego człowieka, który chciałby z nas tylko ściągać czynsz. Okazało się, że jesteś trochę inny niż to sobie wyobrażałam, ale wtedy było już za późno, żeby się wycofać. Czemu chcesz uchronić mnie przed karą? Kto to powiedział? Roześmiałem się. Kara będzie. Jaka? Od tej chwili będziesz robiła to, co ci rozkażę. Bez dyskusji. Szantażujesz mnie. Więc nie jestem takim dobrym człowiekiem, wzruszyłem ramionami. Czy ta dziewczyna ze zdjęć wiedziała, że potrafisz taki być? To znaczy jaki? Dobry i wyrachowany. Czemu chronisz Marcysię? Po co robisz tę szopkę z panią Teklą? Ona nie rozumiała tego, jaki jesteś. Chyba nawet nie próbowała. Może za mało z nią rozmawiałeś. Czy wiesz, że tą pogaduszką marnujemy czas? Mógłbym wspiąć się na górę. Jak? Justyna z niedowierzaniem patrzyła na mnie. W czasie naszej rozmowy przyjrzałem się studni. Przy odrobinie wysiłku mogłem wspiąć się po tej skale. Im wyżej, było łatwiej, bo ściany zbiegały się do średnicy około metra. Wzrokiem wyszukałem punkty oparcia dla rąk i nóg. Postawiłem stopę na pierwszym występie, ale Justyna chwyciła mnie za rękę. A jak ja stąd wyjdę? Zapytała. Wciągnę cię, odpowiedziałem, odsłaniając połę bluzy i pokazując zwój liny nawinięty wokół mojego brzucha.
Justyna puściła mnie, a ja powoli wspinałem się. Nie mogłem sobie pozwolić na najmniejszy błąd, bo w studni było ciasno i upadek mógłby zakończyć się jeśli nie zwichnięciem nóg, to z pewnością uderzeniem głowy o ścianę. Okazało się jednak, że dotarcie do klapy nie było trudne. Zaparłem się plecami i nogami o ścianę. Ostrożnie uniosłem dekiel, udało się go przesunąć zaledwie o kilka centymetrów, bo był przywiązany kablami. Wsunąłem dłonie w szpary i palcami wymacałem węzły na metalowym kółku, tuż poniżej cembrowiny studni, na lewo od mojej głowy. Wygięty, spocony rozplątywałem supły. Potem ostrożnie uniosłem klapę. Mogłem ją bez problemu zrzucić, ale nie chciałem robić hałasu. Wsunąłem w szparę ramię, podciągnąłem się i po chwili znalazłem się w ruinach dawnej zamkowej kuchni. Wyjrzałem przez maleńkie okienko, dziurę w murze, przez którą było widać stróżówkę przy bramie. Strażnik siedział przed ekranem telewizora i jedząc kanapkę oglądał jakiś film sensacyjny. Właśnie jeden z bohaterów uciekał przed płomieniami po wybuchu cysterny z paliwem. Wróciłem do studni i odwiązałem cienką 20-metrową linę. Była bardzo mocna, elastyczna, lekka i zajmowała mało miejsca. Zawiązałem ją na kółku. Z kieszeni wyjąłem rękawice z wszytym na wnętrzu dłoni materiałem antypoślizgowym. Bez nich nie dałbym rady wciągnąć Justyny. Opuściłem sznur i kazałem Justynie obwiązać się nim w pasie. 2 minuty później pomagałem jej przejść przez brzeg studni. Dużo masz jeszcze takich wynalazków? Wyszeptała. Linka wokół pasa, rękawiczki. Czym jeszcze mnie zaskoczysz? Tym, wyjąłem niewielką petardę. Co to jest? Justyna nie mogła w mroku rozpoznać tego, co trzymam w ręce. Dywersja, uśmiechnąłem się. Rambo. Rzuciła Justyna. Najpierw zasupłałem kabel przytrzymujący klapę studni i zwinąłem swoją linkę. Przeszliśmy przez dziedziniec zamku dolnego do drewnianych schodów prowadzących do wieży bramnej. Wytrychem cicho otworzyłem kłódkę na drzwiach i poświeciłem do środka pomieszczenia. Był to skład materiałów budowlanych niezbędnych przy odbudowie wieży. Ostrożnie otworzyłem okno i wyjrzałem w dół. Metr poniżej parapetu był drewniany daszek wybudowany nad schodami prowadzącymi do zamku. Poczekaj tu. Szepnąłem Justynie do ucha. Zakradłem się na podest nad bramą, którą weszliśmy do tego magazynu. Podpaliłem lont petardy i rzuciłem ją na dziedziniec. Przymknąłem drzwi i szybko, na palcach wróciłem do okna. Cicho liczyłem sekundy, aż rozległ się huk. Co to było? Justyna nerwowo poruszyła się.
Ci. Przyłożyłem palec do ust. Na dole, pod nami rozległ się trzask, kiedy strażnik zerwał się z miejsca i wybiegł sprawdzić, co się stało. Teraz. Pchnąłem Justynę na parapet. Zeskoczyła na daszek i stała niepewna, co robić. W sekundę byłem przy niej i chwyciłem ją za rękę. Biegliśmy razem kilkanaście metrów do krawędzi daszku. Tam zeskoczyłem na metalowe kratki stopni, pomogłem Justynie zejść i dalej znowu trzymając się za ręce pomknęliśmy razem w dół. Z rozpędem wskoczyliśmy w krzaki wokół asfaltowego placu. Chwilę tam leżeliśmy, zbierając siły. Strażnik nie zaalarmuje policji? Zapytała Justyna. Czemu miałby to robić? Coś wybuchło na dziedzińcu, może zauważy otwarte drzwi do magazynu i otwarte okno w wieży, ale nie znajdzie śladów włamania. Kto to mógł zrobić? Duch. Przecież otwarty magazyn i okno mogli zostawić pracownicy budowy. Paweł, czemu tak dziwnie się zachowujesz? Zapomniałaś, że od dziś to ja tobie mówię, co masz robić? Zaufaj mi lub po prostu dotrzymaj słowa. Wstaliśmy z ziemi i ruszyliśmy pod górkę. Wtedy dotarło do mnie, że zaczyna świtać i ptaki zaczęły śpiewać. Może nie wrócimy do dworu? Zaproponowałem Justynie. Co będziemy robili? Pójdziemy w góry. A Janosik? Przecież Marcysia, Witek będą się o nas niepokoili. Chyba mamy prawo raz na jakiś czas zniknąć razem? Przecież oni wiedzą, że się częściej kłóciliśmy, niż... Kto się czubi, ten się lubi, nie ustępowałem. O co ci chodzi? Przyznam, że po tej nocy jestem gotowa uznać cię za postać nieco demoniczną. Tylko nieco. Skręciłem na ścieżkę prowadzącą na wschód. Dokąd chcesz iść? Na Trzy Korony. Po co mamy iść taki kawał drogi na piechotę, skoro możemy pójść po samochód i pojechać? Zostawisz swojego potwora na parkingu i w ciągu 2 godzin będziesz na szczycie. Czemu chcesz się tak męczyć? Podjedziemy jakąś okazją, ale przecież ty miałaś się mnie słuchać. Teraz okazuje się, że lubisz wszystko komplikować. Justyna wciąż marudziła. Już z nią nie dyskutowałem. W Czorsztynie trafiliśmy akurat na otwarcie sklepu tuż po dostawie świeżych produktów. Kupiliśmy sobie pieczywo, kefir, porcję kiełbasy i sera. Justyna jadła bułki z serem, a ja na razie tylko piłem kefir. Czekając na jakiś autobus siedzieliśmy pod wiatą ze spiczastym, drewnianym i dziurawym dachem. Po godzinie trafił się pierwszy bus wracający z Nowego Targu do Stromowców Niżnych i byliśmy jedynymi pasażerami o tej porze. Dojechaliśmy na koniec trasy. We wsi znowu zaopatrzyliśmy się w sklepie w wodę i jakieś przekąski.
Jesteś sadystą, skoro każesz mi kolejny raz iść na Trzy Korony, wyrzuciła z siebie Justyna, kiedy mijaliśmy schronisko Trzy Korony. Myślisz, że nigdy tam nie byłam? Herbata z rumem? Zapraszającym gestem wskazałem na schronisko. Dobrze, może po alkoholu będziesz łatwiejszy i wybije ci z głowy ten idiotyczny pomysł. Schronisko Trzy Korony wyglądało bardzo skromnie wśród łąk, na których wypasały się owce. Dzięki charakterystycznej podhalańskiej architekturze miało jednak niepowtarzalny klimat, trochę jak samotnia jakiegoś artysty, a trochę jak ekskluzywny pensjonat. Nad nami górowały nagie skały Trzech Koron, na południu pobłyskiwały dachówki Czerwonego Klasztoru. Weszliśmy do jadalni. W kuchni dopiero szykowano śniadania, ale zrobiono mi herbatę z rumem i cytryną, a Justynie kawę po irlandzku. Siedząc w zacisznym, ciepłym miejscu, patrząc przez okna na wielobarwne, jesienne liście, ciemne lasy sosnowe na stokach gór, mając na wprost siebie Justynę, przypomniałem sobie Kraków i kogoś zupełnie innego. Kelner nastawił płytę z piosenkami Marka Grechuty. Nie wsłuchiwałem się w teksty, nie zastanawiałem nad aranżacją. Po prostu poddałem się nastrojowi tych melodii i nagle poczułem się strasznie samotny. Byłem tu obcy, goniłem za widmem jakiegoś skarbu, walczyłem z bezwzględnym przeciwnikiem, a teraz nagle zacząłem się rozklejać. Zamówiłem sobie jeszcze jedną herbatę i siedziałem w ciszy, patrząc przez okno. Kiedy zauważyłem pierwszych turystów zmierzających na szlak, wstałem. Już czas, powiedziałem do Justyny. Paweł, co się z tobą działo? Chyba wciąż żałuję, że spaliłem tamte zdjęcia, odpowiedziałem. O dziwo, Justyna już nie protestowała. Skręciłem w prawo, na zielony szlak, którym po ponad godzinie dotarliśmy do niewielkiej polanki z ławką. W lewo prowadził szlak na Trzy Korony, w prawo do Góry Zamkowej. Tam zjadłem swoje śniadanie i poprowadziłem nas w kierunku Góry Zamkowej. Zmieniłeś plany? Justyna zdziwiła się. Przecież nie mogę wyjawiać ci wszystkich tajemnic, bo jesteś wspólniczką Janosika. Już nie. To się jeszcze okaże, odparłem i natychmiast pożałowałem tych słów. Denerwujesz mnie. Justyna wrzasnęła i stanęła przed pierwszym stopniem, który prowadził nas na niebieski szlak. Zatrzymałem się i patrzyłem na nią, oczekując dalszego ciągu wypowiedzi. Czego ty ode mnie chcesz? Obiecałeś mi pomóc uwolnić się od tego Janosika, kazałeś, żebym cię słuchała. Idę z tobą niewyspana, zmęczona, brudna w góry, a ty mówisz, że może dalej będę współpracowała z Janosikiem? Przepraszam, powoli podszedłem do Justyny, ująłem jej dłoń i pocałowałem ją.
Całujesz mnie w rękę, a myślisz o tamtej? Justyna wyrwała się, robiąc krok w tył. Chodźmy do zameczku, tam wyjaśnię ci, po co tu przyszliśmy, prosiłem Justynę. Powiedz mi teraz. To tylko kilka minut drogi, wskazałem w dół. Chyba nie cofniesz się, kiedy zaszłaś tak daleko? Justyna zrobiła niezadowoloną minę, ale poszła za mną. Tak jak zapowiadałem, nie minęło 10 minut, jak dotarliśmy do ruin zameczku. Tak pisze się o tym miejscu w przewodnikach, ale oba te słowa to przesada. Z ruin to jest tu tylko kilka ledwo widocznych murów. Nie jest to zameczek, lecz schronienie wykorzystywane zapewne przez miejscową ludność w razie najazdu. Jest to punkt naturalnie obronny, bo otoczony z trzech stron stromym zboczem, a z czwartej skałami przypominającymi mury. Była tu niewielka kapliczka poświęcona świętej Kindze, drewniane schodki prowadzące na skalną platformę, z której rozciągał się widok na okoliczne góry i dolinę. Już od jakiegoś czasu towarzyszył nam pomruk nadchodzącej burzy, a nad naszymi głowami piętrzyły się ciemne, kłębiaste chmury. No, ładnie. Justyna patrzyła w niebo. Pokazałem jej niewielką wnękę w skałę, w dole ze ścianami z cegieł i kamieni. Pierwszy tam zeskoczyłem i pomogłem Justynie zejść. Kiedy przemykaliśmy pod gałęziami młodego klonu, o jego liście zaczęły uderzać pierwsze, ciężkie krople deszczu. Powietrze nad nami jęknęło rozdarte błyskawicą, a w uszach długo jeszcze szumiało po tym potwornym huku. Wcisnęliśmy się do wnęki płytkiej najwyżej na 2 metry i szerokiej na metr. Siłą rzeczy musieliśmy przytulić się, więc objąłem Justynę, żeby było jej cieplej. W końcu zdjąłem bluzę, pod którą miałem jeszcze drugą koszulę, ze specjalnego oddychającego materiału i podkoszulek. Podałem ubranie towarzyszce, założyłem wełnianą czapeczkę i spokojnie przyglądałem się burzy szalejącej wokół nas. O co chodzi z tym miejscem? Cicho zapytała Justyna, zakładając moją bluzę. To górskie refugium i te okolice są związane ze świętą Kingą, a postać w koronie na obrazie to właśnie ona.